Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Silentboy. Jeśli film Ci się spodobał, to zapraszam do lajkowania, subowania oraz komentowania. Zapraszam również na mój kanał na Twitchu oraz Discord. Linki w opisie pod filmem. Życzę miłego oglądania.
Witam wszystkich. Zapraszam do poradnika do Vykas G jeden Hard. Opisane będą wszystkie mechaniki po kolei. Dwie główne mechaniki i kilka mniejszych. Więc tak, na początku należy wziąć cztery battle itemki najważniejsze, czyli Time Stop,
Powerful strength is gathering through that stem. Vykas must be at the end of it.
Potion, Whirlwind i Sprinter Rope.
Are you ready? It won't be easy, so stay alert.
Na początku ustawiamy się do pierwszej mechaniki, czyli tak zwanego krzyża. Każda osoba w swoim punkcie musi stanąć. Te osoby są flexami, czyli patrzą, jakie skrzydła ma Vykas i pingują. Mechanika trzeba uniknąć takich kulek po bokach, co lecą. Trzeba stać albo w środku, albo za Vykas. Druga mechanika, trzeba stanąć z boku, bo lecą takie torpedy jakby i wracają z powrotem do Vykas. Mają po prostu napierdzielać. O, teraz pierwsza taka mechanika to jest taka karuzela, żeby się ustawić dookoła i biec dookoła według wskazówek zegara. Tu druga, kolejna mechanika, złoty pączek, trzeba unikać tych pączków, bo stunują i potem wybuchają. To trzeba skontrować Wajkę, jak tak skoczy sobie do tyłu. Trzeba unikać tych kulek i skontrować na koniec. Nie skontrował. Unikamy tych wybuchających czerwonych pól. Skoczy, to też uniknąć krzyża. Jeszcze jak się zaświeci, to trzeba ją skontrować. Pierwsza mechanika, trzeba ustawić się do krzyża, każdy swoją pozycję początkową.
Sudden phantom desire. You have to observe closely and not get bewitched by the illusion.
Trzy czerwone, czyli najpierw biegniemy, jak są trzy czerwone, do Vykas z otwartymi skrzydłami, potem z jednym skrzydłem otwartym, jednym zamkniętym.
A na końcu z skrzydłem zamkniętym. Jakby było fioletowe, by było na odwrót. Znaczy najpierw do zamkniętych, a potem do otwartych, potem do otwartych. By było na odwrót mięcie. No, te kulki trzeba ich uniknąć. Zdarzają się te mechaniki, więc łatwo się ich wyuczyć na pamięć. Tak, tak Vykas napierdziela przed siebie. O, trzeba, jak jest ten pączek, ta mechanika z tym pączkiem fioletowym, jedna osoba ma znacznik fioletowy, ona musi pingować, gdzie biegnie, reszta biegnie w drugą stronę, reszta drużyny, żeby nie, nie zabić całej drużyny. Jak Vykas tak skacze i robi takie chmury dookoła, trzeba ją stanąć za nią, bo robi wybuchu do przodu. I nie skontrował. A tu jest kolejna mechanika. Robale. No trzeba się ruszać, żeby cię nie chwyciły te robaki. Najlepiej iść na zewnątrz mapy. A jak kogoś złapie, to reszta drużyny może go uwolnić, bijąc tego robala, co go zjadł. Kolejna mechanika, druga główna mechanika. Należy uniknąć takich tych czerwonych pól i stawać tam, gdzie są safe spoty, w takim labiryncie, unikać tych robaków. Najlepiej użyć wtedy Ninwech, żeby szybko zbić bossa. Ustawić na odpowiedniej pozycji i łapać odpowiednią kulkę. Cienie, są trzy cienie Vykas na pozycji piątej, na pozycji piątej, siódmej i jedenastej. Każdy sobie podaje ten numerek, który gdzie będzie stał i który czarny orb będzie brał. Pierwszy biorę, drugi bierze kolejny czwarty, trzeci nie bierzemy, bo był czerwony, czwarty bierzemy, bo był czarny i piąty zostawiamy, bo był czerwony. I mechanika została zakończona. Możemy bić Vykas do, do końca. No i to by było na tyle w sumie. Nie są pojawiające się te same mechaniki, robale, stuny i tak dalej.
Jeszcze jedna mechanika. I ten labirynt. Trzeba unikać tych czerwonych wybuchów, stać w safe spotach, gdzie nie ma tego czerwonego. Jak, jak trafi cię dwa razy, to musisz takim, o, z takim znacznikiem iść na zewnątrz mapy. I jak minie ci cooldown nad paskiem many, to yy, będzie wybuch i trzeba wtedy z powrotem się wrócić do Vykas i ustawić się na zewnątrz, żeby nie stunować swoich sojuszników, bo kulki wystrzeliwują w tą stronę, gdzie się ustawisz. Trzy, trzy kule stunujące. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subowania. Linki w opisie pod filmem.